dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie! Jestem jeleniem, jestem jeleniem, bójcie się mnie wszyscy! Jestem potężnym jeleniem! Ale chwila, chwila. Jak w sumie robi jeleń? Muszę to sprawdzić. Od, od głosy je, jelenia. Ej, dobra, chyba będę umiał tak zrobić. Ej, nawet brzmi tak samo. Jestem urodzonym jeleniem. Czas zagrać moją ulubioną grę dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Dobra, odpalamy ją tutaj. O matko, znowu mi to wszystko laguje. No ten laptop jest już do wyrzucenia, to jest jakiś totalny złom. W ogóle cały jest gorący, aż paruje. Co tutaj się w ogóle dzieje? To, to się do niczego już nie nadaje. Chociaż w sumie może do czegoś się jednak nada.
A few moments later.
Mmm, ale pięknie pachnie. Jakie sobie jajeczko eleganckie usmażyłem na tym laptopie. No przynajmniej to, że się tak grzeje, to przynajmniej jakiś tego pożytek jest, że sobie jajko zrobię. No może jakoś przeboleję te dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, że nie mogę sobie w nie pograć. Ten jeleń doprowadza mnie już do szału. Muszę go w końcu pokonać, a nie, że on mnie w dziesiątej nocy pokonuje. Dawać mi te dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Dobra, jest już dwudziesta noc. No nie, znowu ten jeleń! Znowu ten jeleń mnie pokonał! Ja już mam tego po prostu dosyć! Wychodzę stąd! Wychodzę z tego lasu!
Ech, panie Jeleniu, ja już mam dość. Znaczy, panie Łosiu, Ktosiu, Leosiu, ja już mam naprawdę dość. Wszyscy mnie wyzywają, że ja mam tylko pięćdziesiąt, sześćdziesiąt siedem nocy w lesie. A, a inni mają po kilka tysięcy. Ja już naprawdę mam dość. Łosiu, powiedz mi, co mam zrobić, bo ja już po prostu nie daję rady. Eee.
Gdzie jest ta skrzynka? Nigdzie jej nie ma, no nie ma tej skrzynki. Jest skrzynka, jest skrzynka. Dobra, musimy ją teraz tylko zrobić dobry lód. Co tutaj wyleci? Dobra, mam bandaże! Mam bandaże, dobra, przyda mi się to, bo muszę się uleczyć. Lecz się. Lecz się.
A wy zostawcie suba, dzwoneczkiem, łapkę w górę, podbijcie ten film, żeby mieć jak najlepszy drop ze skrzynek w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie. A i napiszcie w komentarzu myszo jeleń. O nie! Już, już noc się zbliża, zaraz będę musiał uciekać przed jeleniem. A nie mam nic, nie mam dobrej siekiery, a tak bardzo chciałem dobrą siekierę. O! Mogę się, będę mógł się tutaj wymienić, tylko nie mam nic oprócz tej marchewki. A dobra siekiera by mi się przydała. Dobra, spróbuję. Mógłby się pan wymienić? Dobrze, proszę tą marchewkę. E, a co to jest? Miała być dobra siekiera, to jakieś zwykłe oszustwo.
Dobra, zobaczymy, co to w tych internetach, internetach słychać. Jakieś swojej piosenki posłucham. Ostatnio Heniek mi wysłał taką fajną piosenkę. O, taką sobie posłucham, a moja ulubiona. Jedźmy bliżej siebie. Da, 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 da.
Cześć tato, będziesz miał dla mnie chwilę? Dosłownie chwileczkę, proszę.
A co ty, a co ty tutaj, synek, chcesz ode mnie?
Słuchaj, ja mam takie pytanie, bo jest taka gra dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie i tam są klasy postaci, można je kupić za diamenty, a żeby kupić diamenty, trzeba mieć robuxy i czy moglibyście z mamą mi je kupić? Miałem dobrą cenę ostatnio, proszę.
Diamenty? Diamenty? Słuchaj, ja żadnych diamentów nie mam. Nawet matka żadnego diamenta ode mnie nie dostała, a to ty jeszcze chcesz jeszcze jakieś grze? No dajcie spokój, powariowali już.
Ale one nie są takie drogie jak prawdziwe diamenty, bo są to tylko takie w grze, tato, w Robloxie, w dziewięćdziesięciu dziewięciu nocach w lesie.
No ale przede wszystkim, ile to będzie kosztowało, synek? Jak zwykle, najważniejsza rzecz, ile to będzie kosztowało?
No nie wiem, no bo tych diamentów jest albo dużo, albo mało. No jakby się tak mi kupili tak, że za sto złotych na przykład.
Uff, powiem ci tak, no. Ja ostatnio specjalnie nadgodziny dla ciebie biorę, żebyś ty miał co do gara włożyć, a ty jeszcze ode mnie coś tutaj chcesz? No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
No ale ja ci auto umyję, posprzątam ci, będę, będę naczynia zmywał, no wszystko zrobię, proszę, proszę, błagam.
Powiem ci tak, zacznę. Kiedyś ludzie mieli mniej, byli bliżej siebie i nie mieli żadnych diamentów.
No ale kiedyś Robloxa też nie było, więc, więc ludzie nie potrzebowali tych diamentów, a teraz ja potrzebuję i nie było dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie i jelenia i w ogóle wszystkiego nie było.
Idź się matki spytaj, jak z roboty wrócić, co ona o tym myśli. Jak matka ci pozwoli, to już y, y, dam ci te, te parę złotych na te diamenty, czy tam, bo... Bogussy, ro, Robuxy mówisz, to tak Robuxy się nazywa.
Ech, no dobra, no to poczekam na mamę. Niech ci będzie.
I teraz już mi stąd leć do swojego pokoju, bo ja muszę sobie tutaj muzyczki swoje posłuchać, muszę się odstresować, bo stresujący dzień w pracy miałem, a zobacz jeszcze tu na dodatek. Nic nie widzę, te litery takie małe w tych, w tych telefonach, kurde, kiedyś to, kiedyś to było.
Ej, ja już mam naprawdę dość tego jelenia z dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie. On mnie tylko goni i goni, goni mnie tam, goni mnie wszędzie. Nagram na niego disa i wrzucę do internetu, to będzie najlepsza piosenka ever. Dobrze, wpisujemy najlepszy bit do disa kropka M P trzy. Dobra. Yo, yo, ej, jeleń, nie boję się ciebie, bo tu jest dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, a ja przeżyłem setną. Twoja stara jest jak jeleń w pralce, twój jeleń kroi się na tarce. Rozjeżdżam wszystkich w lesie walcem i tego jelenia też, yo. Więc tutaj ten jeleń jest robiony, jak moja praca domowa w szkole, chociaż jej nie robię, bo już nie muszę, bo już nie ma pracy domowej, yo. Ale jeleń i tak jest słaby, bo je trawę i nie ma na dolary. I, i to są najlepsze rymy ever, yo!
Ach, zamknęli mnie w więzieniu dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, w kandankach.
O Boże, w kandajkach.
Tylko, tylko te jelenie mogą nas uratować, to jest łoś Leoś.
Kto? Łoś, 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 Leoś!
I łoś Leoś sobie robi tak, tup, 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 tup i spotyka sobie yy, pa, panią, panią jeleń. I oni sobie roz, rozmawiają sobie.
I teraz jeleń jest dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, ruszają w świat. I jeden z jeleni sobie teraz robi tak. O, jestem teraz tutaj w Oceanie Atlantyckim. A później sobie robię wii i jestem... Gdzie jestem? W, w ba, bar, Barazylii, w Barazylii jestem.
Napisz w komentarzu myszojeleń, a przypnę ci serduszko. Obejrzyj także te filmy, które ci się teraz wyświetlają. Siema!
<laughs> Tak robi jeleń?